Siemano, z tej strony Kuba, dzisiaj moje karty Dynamo z kolekcji UEFA Euro dwa tysiące szesnaście. Zaczynamy. Pierwsza karta. Pango, Pangiotis Kone z Grecji. Tutaj macie opisy. Chyba na jakiej, yy, na środku pola gra. Tutaj macie numer dwieście trzydzieści trzy, tutaj macie statystyki jego siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt jeden i siedemdziesiąt siedem. Tutaj macie, macie, macie numer karty dwieście dziewięćdziesiąt pięć, mamy logo euro. Z tyłu tak wygląda ta karta, mamy koda. Widzicie? Tu mamy trzech zawodników, to jest oznaczenie, że jest to karta Dynamo. To jest logo euro. Tutaj są trzy, te dwa, te trzy czerwone napisy. Kontrol, ofensywa i atak. I to dotyczy tych, tych trzech tych y, napisów. No i druga karta. Ivan Perisic z Chorwacji. Tak wygląda. Jego statystyki osiemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt osiem i siedemdziesiąt siedem. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć.